Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony D R Z kanału Gracz, Fan i Multiwymiar. Dzisiaj postanowiłem przygotować dla was kolejny odcinek zakupów growych, ponieważ gdzieś godzinę, półtora temu był u mnie Janek i dostarczył mi kilka gier z Anglii, więc może nie przedłużajmy i zobaczmy, co mi tutaj akurat dostarczył. Zanim jednak przejdziemy do samych gier, pokażę wam moją rękawicę nieskończoności, która akurat jest jeszcze w budowie, jeszcze sześć miesięcy i będzie cała. Thanos będzie mógł mi jej pozazdrościć po prostu, więc zobaczcie. Tu mamy akurat displayty, jeszcze takie metalowe plakaty z Deadpoola najnowszego, tu jest ze Skyrima, jakaś czapeczka z Umbrelli, ale to są takie szczególiki. I tutaj przechodzimy do rękawicy nieskończoności. Patrzcie, jaka jest w porównaniu z moją ręką. Ma ponad siedemdziesiąt centymetrów, jeśli tak dodam jeszcze palce, będą mia-, będzie miała około metra. Wszystkie kamienie nieskończoności się świecą, są na zasadzie wcisku, tam można w każdej chwili baterię wymienić, bo się wyciąga te kamienie w ten sposób, że stałem tutaj metalem, one są tam na magnesach. To jest akurat cała metalowa rękawica, więc powiem wam szczerze, że będzie się epicko prezentowała, jak będzie cała w komplecie. I myślę, że jak będę jeździł na jakieś, powiedzmy tam eventy, to może ją będę ze sobą zabierał. Ale nie przedłużając, przejdźmy do sedna tego odcinka związanego z zakupami growymi. Pierwszym takim tytułem, wszystkie ogólnie już te gry, które mi dostarczył Janek, zostały przetarte, zostały wyczyszczone i trafiły do protektorów. Pierwsza gra G T A cztery na PlayStation trzy. To chyba była moja druga gra, którą ogrywałem na konsoli PlayStation trzy w dwa tysiące chyba dziewiątym albo dwa tysiące dziesiątym roku. To było już ba-, bardzo dawno temu, miałem wtedy PlayStation trójkę osiemdziesiątkę. Gra jest w bardzo dobrym stanie, akurat ona nie ma żadnych rys, ma mapkę w komplecie, także pełna zawartość. Drugi tytuł z tej samej, z tej samej serii od Rockstara, G T A pięć, również jest mapka. Gra jest, powiedzmy, w takim stanie dobry plus, bo ma tam jakieś dwie, trzy ryski na płycie, ale wyczyściłem tyle, ile mogłem. Ale myślę, że jako taka pamiątka, relikt przeszłości będzie się wpisywała w moją kolekcję, ponieważ teraz już bardziej się gra w G T A albo na P C, albo na nowszych generacjach. Akurat jeśli chodzi o G T A pięć. Tutaj tylko sobie to włożę. Następną grą, która została dostarczona przez Janka, jest Skyrim, wersja Anniver-, Anniversary Edition. Jeśli chodzi o płytę, nie ma żadnych rys. Ona chyba kosztowała w Anglii, żeby was nie skłamać, Mogę was skłamać, to za to przepraszam, Janek ewentualnie na prostu jak będzie odcinek ten oglądał. sześć funtów, albo sześć, albo dwanaście, już nie pamiętam dokładnie. W Polsce jest praktycznie nie do dostania. Bardzo ciężko ją dostać. Tak, w ramach ciekawostki ma wszystkie w sobie dodatki i ma polski język dubbing, co akurat w grach konsolowych serii Elder Scrolls jest dosyć rzadkie. Kolejne gry, The Last of Us Part dwójeczka, stan bardzo dobry. Ona akurat była w zestawie z konsolą, którą dostarczył jeszcze Janek. PlayStation cztery Pro w tej wersji siedem tysięcy dwieście chyba szesnaście, czyli tej drugiej wersji, takiej już odświeżonej. Damy na razie ją tutaj. Red Dead Redemption dwójeczka, stan bardzo dobry, nie ma żadnych rysek, została przeze mnie wyczyszczona i włożona również do protektora. Ona też była w komplecie z tą PlayStation Pro. I mam tu jeszcze część gier poniżej, tylko sobie otworzę. Mam troszkę tutaj taki bajzel. Tu jest właśnie konsola PlayStation Pro, którą mi Janek dostarczył, a do, mianowicie karton, ponieważ jest w tej chwili w salonie i ją testuje moja żona. Gra tam w tej chwili Horizon Zero Dawn jedyneczkę. Janek dostarczył mi jeszcze Batmana na P S trzy Arkham Asylum. Chyba ta gra kosztowała półtora funta albo dwa funty, więc tam w przeliczeniu dziesięć złotych. Co mamy tutaj dalej? Far Cry'a dwójeczkę. Ona, ta gra kosztowała półtora funta. W środku nie jest jakby Far Cry bezpośrednio z tego wydania, bo jest wersja platynowa, ale poza tym jest w bardzo dobrym stanie. Batman Arkham Origins na PlayStation, PlayStation trzy również. Akurat ta gra trafiła do protektora, bo jest w bardzo dobrym stanie, jest wyczyszczona i tylko czekała właśnie na schowanie w protektor. I Batman Arkham City również na PlayStation trzy również był w bardzo dobrym stanie, dlatego został wyczyszczony i trafił do protektora. Jakby to, to są gry, które dostarczył mi Janek z godzinę temu. Z tyłu, jak widzicie, jest ta właśnie, ten właśnie kartonik z P S Pro z tej edycji nowszej. Ale są jeszcze gry, które przyszły mi od drugiego kolegi z grupy A Ty Grasz, od Marcina. Jest to Skyrim również, tylko że tym razem jest to wersja Essential na PlayStation trzy. I jest to gra w folii, oryginalnej folii, nóweczka sztuka.
I tak de facto tylko jakby zamawiałem tą grę od Marcina, a skurczybyk wysłał mi jeszcze w pakiecie dwie inne. X COM Enemy Unknown w wersji polskiej, w bardzo dobrym stanie, bez żadnych rysek. I takiego dosyć badassa Hail to the King Baby, jak to mówią. Duke Nukem Forever, gra, która wychodziła przez kilkanaście lat i wyjść nie mogła, w końcu gdy wyszła, okazała się takim średnim krapem. Ona wyszła chyba w dwa tysiące dwunastym roku albo dwa tysiące jedenastym. Ja ją kupiłem wtedy na premierę, bo akurat Duke'a uwielbiam. Nie porwała mnie zbytnio, ale ją ukończyłem. Odstawmy sobie te gry. Pokażę wam jeszcze tą PlayStation, sobie tylko pójdziemy tam, pozamykam wszystko. I ruszamy. Tutaj jeszcze mój piesek. Hej Zefirku. O, jaki taki zaspany. No, dziesięć lat ma już. Ale jest malamucik piękny. Troszkę tu będzie głośno. Akurat żona chce postać incognito, więc nie będę jej tutaj pokazywał. Tutaj jak widzicie gra Horizona. No i jest PlayStation cztery Pro. Nie wiem, czy będzie widać, jest w bardzo dobrym stanie. Nie ma żadnych rys na zewnętrznej obudowie. Spektakularnie nie hałasuje, czeka jeszcze ją wymiana pasty, czyszczenie, bo to nie wiadomo w jakim miejscu, gdzie na dywanie siedziała. Ale to na spokojnie będziemy już do tego dochodzić. Tak patrząc tutaj, to jest dość gorąca. W porównaniu kultura pracy z Xboxem Series X to nie ma porównania, bo on się w ogóle praktycznie nie grzeje, nie czuć w ogóle go, przy nawet zaawansowanych jakichś tam wymagających tytułach. A ją od razu tutaj można zaobserwować, że dostaje wycisk, po prostu jest bardzo gorąca. Więc jak widzicie, PlayStation cztery Pro wpadło, kilka gierek również. Przechodzimy z, z, z powrotem do nory gracza, nory szulera. Pieska tam zostawiamy, że ona również to sobie tam puści troszkę głośniej. I w sumie co? Jak oceniacie ten akurat unboxing, tą formę? Czy jest lepsza, jest może ciekawsza niż te poprzednie? Dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.